Cześć widzowie, dzisiaj gramy w Steal a Brainrot. No i byłem na evencie, no i mam pełno lucky bloków. <laughs> Dobra, otwieramy wszyściutkie. Co będzie, co będzie, co będzie? No i rzeczy!
Jo!
Jo, ale luck! Ale luck! Dobra. Otwieramy teraz tego.
Aj.
Aj,
Ajajaj. Dobra. Teraz gold.
A tako?
Poczekaj, poczekaj.
ajajaj.
Kurde, najpierw te najgorsze.
Ajajaj.
Czekaj, poczekaj.
Aj.
No nie, no wszędzie to samo.
Ajajaj.
Dobra, otwieramy taco. Co będzie z taco? Błagam, błagam. A, no nie, nie.
O, jak blisko.
No dobra, teraz admin. Uhuhuhuhu. U.
Aj.
Alessio. Dobra. Dwa na raz i nie patrzę. Nie patrzę.
Ajajaj.
Nie.
Kiedy trafi.
Dobra. Dwa na raz nie patrzę. Coś nie mam laka. Dobra, wracam się.
Ajajaj.
No dwa takie same? Nie, ostatni.
Ej, mogę, ej, mogę zaliczyć tego, ej, mogę zaliczyć tego do indeksu?
Poczekaj. Dobra, ostatni. A, a, nie.
Ajajaj.
O kurde, tyle i nie ma.
To mnie walnął.
Ajajaj, widzowie.
Mogę zaliczyć, mogę zaliczyć w indeksie?
Dobra. Nara, widzowie.